We can start the tour.
Wstaliśmy o 5:30, wyruszyliśmy w stronę Kamala, aby busem przyjechać na drugi koniec wyspy i stąd statkiem przypłynąć na wyspy Similan.
Okay, if you want to go the boat, you can start this. From Phuket to Similan, we take 1 hour 30 minutes. 1 hour 30 minutes, yeah. Point to the rock, yeah. You walking up there around 5 to 10 minutes, yeah, walking.
Pan mówi po rusku.
Więc
O, jest dużo Rusków. I mówi po rusku.
tak,
<laughs> I nic nie rozumiemy. <laughs> Poczekamy na naszego angielskiego przewodnika.
naszego angielskiego Thaja.
Tak.
But this time can make it forget I get the shy, you get the drink up. If you got my, I make we link up. Me, I go for party. Me, I go for party. All night I dey sip, I dey smoke, I dey drink or something. See this night in my phone is on silence, I don't wanna hear nothing. Nothing, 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 nothing like that. Got this night I choose to forget my trouble for life. Oh. I know everybody got things on their mind now. But this time can make it forget I get the shy, you get the drink up. If you got my, I make we link up. Me, I go for party. Me, I go for party. Sometimes it's just rainy days. I make sure I just let my light shine more. Anytime I dey feel like this, I remind myself of this jam. Big jam, big jam, we jamming now. She we dey look for happiness. Yeah, make we dey feel okay. Make we no go that way, no. Say we go feel amazing. Say we go feel okay, yeah. I know everybody got things on their mind now.
Можно плавать просто так. Друзья, на камни, на кораллы, на пляж, на песок, на остров никуда, вообще никуда не наступаем, ни на что не садимся, ничего руками не трогаем.
But this time can make it forget I get the shy, you get the drink up. If you got my, I make me link up. Me, I go for party.
Там растянута веревка, на ней висят буйки.
Me, I go for party.
Вот за эту веревку вовнутрь, в сторону острова, плыть нельзя, это уже территория заповедника. Купаемся между лодками.
Dopłynęliśmy na miejsce. Chyba na ląd teraz wychodzić nie będziemy. Dostaliśmy maski do nurkowania i chyba czeka nas nurkowanie, więc odpalam kamerkę pod wodę i widzimy się w wodzie.
Everybody ring the alarm. Come make we ring the alarm. I miss a bring the alarm. Miss a we come here so we kick up a storm. I miss a ring the alarm. Miss a ring the alarm. I beg you ring the alarm. We come to kick up a storm. Touch the road, everything alright. We are go all a one party tonight. Touch the road, everything alright. We are go shell down a party tonight. Lick up on table, you know the thing go. Money in a pocket, you know the thing go. Girl by my side, you know the thing go. Just win a catty, you know me bingo. Yeah. Everybody say yeah, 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 yeah. And every massive say yeah, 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 yeah. Lick up on table, you know the thing go. Money in a pocket, you know the thing go. Girl by my side, you know the thing go. Just win a catty, you know me bingo.
Koniec nurkowania. Płyniemy dalej.
The next island, yeah, we go to island number 8. From here, 5 minutes, yeah, 5 minutes. Okay, everybody, now we come to island number 8. This one we call.
Wyszliśmy na plażę.
No. Pięknie tu. Bardzo dużo ludzi. Ci Tajowie, którzy ciągną do brzegu wszystkie motorówki duże, łodzie. Te kamienie są interesujące. Yellow Team Go Foot.
Ale biały piaseczek, śliczny, a mięciutki taki.
Taki naprawdę przyjemny.
A ty buty zostawiłeś na statku?
Ja zostawiłem w jakiejś w koszu na początku, no. Tak. No mówię, że tu są jedzenia, a gdzie na statku byś miała jedzenie, kochanie.
Ale on mówił, że on ze statku to bierze.
Yellow Team. Kurde, ale to pięknie.
Друзья, сюда, пожалуйста, на минуточку. Друзья, с желтыми браслетами, пожалуйста, на минутку сюда. Guys, yellow team, yellow team, come here, please, just for 1 minute.
Czas na lunch, czas na lunch. Zjemy pyszny obiadek, mam nadzieję. Zjemy.
Zaraz zobaczymy, co tam będzie.
Zobaczymy.
Ale miejmy nadzieję jeszcze przez chwilę. <laughs>
Można brać, można podchodzić.
How many to go? How many? 1, 2, 3, 4.
Tu, tu, tu.
Okay, guys, if you're ready, you can come. Please make one line, one queue.
O, thank you.
Please make one line, one queue.
Thank you. Mam własną kelnerkę. Ulala. Ty, wygląda naprawdę zacnie. Smacznego.
Dziękuję, wzajemnie.
Mamy równą godzinę, aby zobaczyć widoczki na wyspie. Przychodzą tutaj nowi turyści. Mnóstwo jest ludzi, bardzo jest dużo ludzi. Aż troszkę zabiera klimatu.
Troszkę. Troszkę bardzo.
Uuu. A to Spiderman. Pomiędzy falami. Pomiędzy jedną a drugą falą trzeba przejść. O. Dobra, szybko taktycznie, szybko taktycznie. Nie ma fali, nie ma fali. Dawaj, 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 śmigamy. Ło. Bardzo piękne miejsce, ale niepotrzebnie szliśmy za kamienie. Aj, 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 aj. Kozackie widoki. Ale klimat, mega zajebisty. Trzeba uważać. I chyba będzie można iść na lewo. Wracamy już na plażę. Kierujemy się w stronę motorówki. Jeszcze czeka nas jedno miejsce do zwiedzenia. Więc czas się zbierać z tej pięknej wyspy.
One more time. Okay, in this area, sometimes we see the turtle. If you see turtle, don't touch, okay? And please don't go to the rock, yeah? Don't go on the rock, okay? Stay 30 minutes and after we go island number 4.
Nous, on y va le 30 en vacances.
We stay here until 2:45, eh? 2:45 come back, okay?
Между пляжами 10 минут тропинка через джунгли на Phuket. Друзья, 14:45, пожалуйста, встречаемся на лодке.
Godzina czasu w nowym miejscu. Chodźcie z nami zobaczyć kolejną wyspę. Ło! O, thank you.
Wow, ale... Wiem, że to może głupio zabrzmi, ale mi jest zimno.
Naprawdę?
Aha.
Kąpała się przed chwilką, więc... Kąpała się przed chwilką w wodzie, może do tego. Ja mam generalnie ochotę na kawę.
Ochotę na kawę?
Ochotę mam na kawę. Ty wstałaś o 5:30. Ja wstałem o 4:30, ale o 21:00 już spaliśmy.
Ty też?
Ja też. Ja już nie wracałem do pracy.
Bo ja muszę na pewno.
Nie robię zdjęcia, tylko kameruję jak coś.
A.
Jest kawa za 200 batów.
Rozpuszczalna.
No, taka bardzo średnia i stwierdziłem, że 200 batów to jest ponad 20 zł, to lepiej może Costa by wjechać za tą cenę.
Przejdziemy na drugą stronę wyspy. Welcome to the jungle.
Ale tak, żeby być jakoś tak turbo zafascynowanym, no zobacz, tutaj też nawet woda jest akurat piękna, co nie?
No, kolor wody i plażka.
Słyszeliście? Plaża ciekawa, woda ciekawa, dżungla ciekawa, kompanii ciekawe, kawa nieciekawa. Tu jest taka prawdziwa dżungla. Chodzenie na boso jest bardzo zdrowe. Wiedzieliście o tym, że chodzenie na boso powoduje, że matka ziemia wyciąga z naszego organizmu toksyny? <laughs> Chodzić na boso jak pierwotny człowiek. Łączyć się z ziemią, z matką naturą. I w taki sposób jesteśmy po drugiej stronie wyspy. Widać, że tutaj też przypływają łodzie, motorówki, wychodzą turyści i sobie idą na naszą stronę wyspy. Pięknie tu. Tu są jakieś owoce, wyglądają na jabłka, a tu rośnie jakiś grzybek. Fajnie, kochani, że byliście dzisiaj z nami. My wracamy powolutku już do naszej motorówki. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, żebyście byli zawsze na bieżąco z materiałami.
Dzwoneczek!
I do zobaczenia w następnym odcinku. Piona!